Regionie może przelotnie padać deszcz, ciepło do 25 stopni. Rywalizująca w wadze 57 kg pięściarka Julia Szeremeta awansowała do półfinału turnieju olimpijskiego w Paryżu. Polka pokonała w ćwierćfinale Portorykankę Ashley Lozady Mota i zapewniła sobie co najmniej brązowy medal igrzysk w stolicy Francji. W pojedynku o finał Szeremeta zmierzy się z Nesty Petecio z Filipin. To pierwszy medal dla Polski w boksie od 1992 roku. W Barcelonie Wojciech Bartnik.
Radio Łódź. Zawsze sprawdzone informacje.
Do Polski został sprowadzony 30 podejrzany o to, że w lutym 2020 roku na ulicy Broniewskiego doprowadził do śmiertelnego wypadku. Kierując osobowym BMW stracił panowanie nad pojazdem i wjechał w przechodniów. W efekcie uderzenia zginęły dwie osoby, a jedna została ciężko ranna. Mężczyzna uciekł z miejsca wypadku i od tamtej pory ukrywał się za granicą. Był poszukiwany europejskim nakazem aresztowania i czerwoną notą Interpolu. I jak mówi komisarz Aneta Sobieraj z Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi, nie było go łatwo znaleźć.
Mężczyzna ten ukrywał się od 2020.